Yo, cześć, siemano, ja jestem Ryba. Jest to pierwszy odcinek na moim kanale. Jest to Fortnite. I więc co? No co wam jeszcze można powiedzieć? Oczywiście jestem dzbanem, bo wczoraj wyszedł pakiet i oczywiście zapomniałem z tego odcinka nagrać, jak go kupywałem, więc co? Ja już nie przedłużam i widzimy się w pierwszej rundzie. Okej, my już jesteśmy w busie i sobie polecimy na słone strzechy, bo czemu nie? A, i bym zapomniał, zostawcie suba i zostawcie lajka i subskrypcję, będzie mi bardzo miło i to też mnie motywuje do dalszej pracy. Dobra. Jak ktoś by się pytał o jakiej godzinie, o której godzinie będą odcinki, to już mówię, że odcinki będą tak od 14, codziennie od 14, oprócz w środę i w niedzielę, ale czasem mogą być. Dobra, już tutaj ląduję. Przepraszam też, jak będą ściny, ale przed chwilą odpaliłem laptopa. Tutaj już jest jakiś spoceniec. Wbijamy do niego. Jeszcze. Leży pierwszy kill. Tak to się robi. Czyżby drugi kill? Ajajaj, kurde. Widzimy się w następnej rundzie. Okej, my już jesteśmy w następnej rundzie. A polećmy sobie na zalew. Czemu nie? Możemy. Dobra. Jeszcze przypomnę wam, jeszcze raz wam przypomnę, żebyście zostawili subskrypcję i lajka pod tym odcinkiem. Będzie mi bardzo miło. A ja chyba nie dolecę. Kurczę, ja nie dolecę. Myślałem, że dolecę. O, ale tutaj jest skrzyneczka. Nie muszę się martwić. Dobra. Leży pierwszy kill.
Tutaj już nic chyba nie ma. W strefie jestem, to dobrze. Chyba idealnie na środku strefy. Schodź szybciej na ten dół. Taktyczna. Choć w sumie po co mi dwie takie? Kurde, naprawdę trzeba schodami. Myślałem, że da się to rozwalić i będziemy tutaj. Cicho. Chyba słyszę typa. Ale nie jestem pewien. Nie, to ja. Szkoda, że tego nie da się patrzeć. Mikstura osłony to sobie wezmę. Bo czemu nie? No, halo. Pij to potkę. Dobra, my już się widzimy przy pierwszej akcji. Okej, chyba tutaj gdzieś jest typ. Jest! I pyk, kolejny kill. Tak to się robi, kurczę. Ja chyba jednak dobry jestem w tego Fortnite'a. Chyba tutaj już żadnego typa nie ma. Choć jeszcze ktoś tutaj może być. Niebieska taktyczna, kurde. Przecież to już chyba będzie wygrana.
Jest jeszcze, nie ma jeszcze żadnego rzutu, szkoda. Więc my się... Dobra. Ja teraz robię cięcie i widzimy się już przy kolejnej akcji. Okej, chyba tutaj typa widziałem. Jest tu typ, jest tu typ, jest tu typ. Dostał. Leży! Trzeci kill. Tutaj na górze jest ta super skrzyneczka. Halo, gdzie ta skrzynka? Tu. O, RPG. Zawsze coś. O, tam są kolejni. Ło! Halo, halo, chyba mi się... Nie. O, dobra. Myślałem, że mi nagrywanie się wyłączyło, ale chyba nie. Więc ja robię pauzę i widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, więc już jesteśmy w ostatniej rundzie. A ile polećmy sobie na siorbnę, bo czemu nie? Albo na platformę. Będzie to już ostatnia runda. No dobra, szybko budka, budka jakaś. Budka jakaś, szybko budka, budka jakaś. Nie, ja stąd spadnę. Zginę. Okej, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc Albo w sumie jeszcze bym mógł nagrać jeden odcinek. Ej, nie jeden odcinek, tylko jeszcze bym mógł nagrać jedną rundę. A czemu nie? Więc my się widzimy w następnej rundzie. Okej, my już jesteśmy w następnej rundzie. I lecimy sobie teraz. A na zielone żywopłoty, bo czemu nie? Bo możemy. Nie wiem, po co to robię, ale robię. Dobra, nie wiem dlaczego, ale mi nagranie przerwało. Nie wiem dlaczego. Ale dobra, już jestem. Okej. Więc ja już tutaj lecę sobie na zielone żywopłoty. Jezu, jak ja dawno tutaj nie byłem na tej miejscówce. Jak ja dawno na zielonych tutaj nie byłem. Dobra, skrzyneczka. Granaty to klucz do zwycięstwa, kurde. Jeszcze raz wam przypomnę, żebyście zostawili subskrypcję i lajka, bo jeśli będzie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek. Mogłem na platformę w sumie lecieć, bym miał bliżej do strefy. Tak mam dalej. No by się przydało jak... No, o, taktyczna. Ja nie będę tutaj granatami walczył. Może naprawdę muszę walczyć. No dobra, pistolet też się przyda. Ja nie... Pistoletów 1000 razy? No. No i pistolet maszynowy to już można grać na daleko.
Opening megaboxa, kurde. Z którego nic nie wypada. Gdzie? Halo, gdzie oni się tak leją? Fuck! Jest, zginął. Zginął. Jakaś apteczka. Dziękuję. Jakoś powinienem się zabudować. Fuck. Lagi leży. Dobra, my już się widzimy w strefie. Okej, chyba gdzieś tutaj jest typ. Leży. O, skar. Pompa. Fajne itemki miał. Ile maców miał? Poczekajcie chwilę.
Okej. Okej, już jestem. Zapomniałem drzwi od pokoju zamknąć. Dobra, już jestem. Halo, escape. Dobra. Kurde, musiała mnie to złapać, ta gówniana strefa. No i kurde, kto tam do mnie strzela? Leży. Dobra. Dobra, my już się widzimy przy rzucie. Okej, widzę tutaj typa. Dwóch typów zauważyli mnie. Pójdę sobie boczkiem. Bo to chyba jacyś spoceńcy. Pójdę sobie boczkiem. Choć w sumie mam krótkiego. Fuck, po co ja do nich strzelam? Ale będą mieli loła. Jeden z nich będzie miał loła, więc mogę to wykorzystać. Okej, ja... Leży. Ła, przepraszam was za tego laga. Dobra już. Dobra, już widzimy się znowu w kolejnej strefie. Okej, ja już jestem przy strefie i od razu takie... Boję się, że tutaj jest jakiś snajper. I mnie zaraz zdejmie. Nadal 12 osób. Okej, ja mogę go tak z boku wziąć. On mnie nie widzi, on mnie nie widzi. To był naprawdę po Magirę. Czy naprawdę, Boże?
Naprawdę to był Tam są też. Dobra, walić tamtego typa. Leży. Okej, kolejny typ. Leży. On miał tylko pistolet? Kampił, kamper. A ja w ogóle to nagrywam? Ta, nagrywam. Dobra. Myślałem, że ja tego nie nagrywam. Okej, dobra. Ten odcinek będzie chyba długi. Tak mi się wydaje. Co to się tutaj dzieje? 7 kilów. O, od razu nowy teren też odkryję. Baz. Co inne, co? Jakaś baza. Jakaś baza Fox? Że co? Tam widzę typa. Ej, halo. Nie! Spróbujmy pokampić. Ja wam przypomnę, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. I lajka, bo jeśli będzie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, to nagrywam kolejny. Może jakiś challenge? Dobra, ja już wychodzę.
Dobra, ja już idę do tej strefy. Trzy osoby są. Ktoś... Strzelają się gdzieś tam. Oni są tam, oni są tam. Podjeżdżam. No mają! Jest! Win! Win! Jest! Jest! Zrobiliśmy wina! Jest! Yeah! No. Jest! Jest! To już mój trzeci win w sezonie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Na razie.